Laudetur Jezus Chrystus. No więc w dzisiejszej katechezie będzie o tych dziesięciu dioptriach tłumaczy Biblii Tysiąclecia na przykładzie fragmentu z Księgi Kapłańskiej z szesnastego rozdziału tyczącej się kozłów ofiarnych. Zacznijmy może od przeczytania fragmentu. Potem Aaron przyprowadzi kozła wylosowanego dla Pana i złoży go na ofiarę przebłagalną. Kozła wylosowanego dla Azazela postawi żywego przed Panem, aby dokonać na nim przebłagania, a potem wypędzić go dla Azazela na pustynię. No więc pierwszy problem, jaki tu mamy, to jest hebrajski termin, tak, rzeczywiście, to słowo Azazel. Tutaj Państwo widzą, jak, jak wygląda zapis oryginalny. No tyle, że to nie jest imię własne. To w Biblii Tysiąclecia niestety przez to, że użyto dużej litery, takiego wymiaru nabrało. I faktycznie u starożytnych pisarzy chrześcijańskich zdarzało się, zdarzało się, że rzeczywiście jakby uważano Azazela za imię szatańskie. Ale to jednak były takie trochę marginalne interpretacje. Główna jest zupełnie inna. Żeby ją zrozumieć, spojrzymy sobie teraz do Wulgaty, do świętego Hieronima. I co tu widzimy? Caprum emissarium, czyli właśnie kozła ofiarnego, bo to dokładnie oznacza. Czyli Hieronim nie przekłada tego jako imię własne, tylko jako termin, który opisuje coś. Opisuje to szczególne zwierzę ofiarne. Co gorsza, w tym polskim to jest trochę tak, że no właśnie to, to użycie tego dla Azazela y, tworzy nam trochę takie wrażenie, jakby to była ofiara dla jakiegoś ducha, tak? Czyli mielibyśmy ofiarę dla Pana Boga i ofiarę dla szatana. Żeby lepiej zrozumieć, o co chodzi, ja tutaj pozwolę sobie jeszcze przywołać jeden termin z kolei z Septuaginty, apopomaios. Apopomaios, czyli no właśnie, to jest, to jest świetne określenie, odwracający zło. Bo jaka jest funkcja tego drugiego kozła? Otóż on po prostu ma te grzechy, które zostają na niego złożone, wynieść tam, gdzie jest ich miejsce, czyli do diabła, tak jak to czasami, prawda, <laughs> mówimy, że coś tam, prawda, do diabła, tak, żeby trafiło.
I to pomaga nam zrozumieć, o co chodzi w tym drugim koźle. Ten drugi kozioł ma po prostu zabrać, zanieść na sobie te grzechy po prostu do tego miejsca, gdzie szatan przebywa. I kiedy myślimy o czasach ostatecznych, kiedy myślimy o sądzie, to co ma się dokonać? Ostateczne oddzielenie dobra i zła, tak? Czyli nie będzie tego pomieszania. I taka jest funkcja tego drugiego kozła. W żadnym razie nie należy tego rozumieć w taki sposób, że składane są dwie ofiary, jedna dla Pana Boga, druga dla diabła. Mam nadzieję, że udało mi się nieco Państwu przybliżyć właściwe rozumienie tego fragmentu. Zachęcam do subskrypcji, pozdrawiam, z Panem Bogiem.